Hej, a z tej strony Eleven, a to jest ponownie Hello Neighbor. Ciśniemy, mamy kolejkę. Mamy kole... Mamy ruchome schody, które nie są ruchome. Mamy kolejkę, powtórzę jeszcze raz. Nie wiem, co to robi. Oh, Jesus. Stary. I te ruskie napisy. Niestety... Yy, ja nie gawarit paruski. E, zobaczmy, co tutaj jest. Nie wziąłem latarki, to trochę błąd. Są przyciski. Gałeczka. E, guziczek. Duży czerwony guziczek. A, chciałem tam wsiąść. Wsiąść, wsiąść, wsiąść. Okej, czy ta kolejka przejdzie dookoła? Bo według tej mapy powinna przejechać dookoła i rozpieprzyć to, to coś tutaj. Prawda? Przejedzie czy nie? Cause I need to get in! Czy teraz ją wycofa, jeżeli obróciłem dźwignię naokoło? O, hello! Um, jest dobrze. Wsiadaj! Jedziemy dalej. Dobrze! Ciśniemy kolejką! Okej, to jest zajebisty staw. Tylko dokąd my dojedziemy? Jedziemy na wyższe piętra. Otwieraj drzwi, otwieraj! Okej. Wyłączyłem generator mocy, ale nie wiem, co to zrobiło. Okej. Okay. Um, nie mam pojęcia. Tutaj jest winda, która chyba powinna nie działać. Bo on może tutaj dojechać w jakiś sposób. Znaczy się, póki mnie tu nie znalazł, to jest całkiem sensownie, ale... To jest nad dachem? Oh shit! Okej. Tu na razie nie chcemy. Okej. Tutaj też nie. Jeez, man! Wchodzimy, wsiadamy! No, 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 czekaj! Co za gnojek. Tutaj są jakieś pudła. Gdyby tak się ich pozbyć? Okej.
Dobra, jednak siadamy. Tych, tych pudełek pozbędę się później, zobaczymy to jeszcze za chwilę. To jest pretty awesome. Możemy wsiąść za stery! Um, okej. To było najwyżej, co byliśmy. Chyba już wyżej się nie da, teraz będziemy wracać, prawda? Tak, teraz wracamy. Oh jeez. This is beautiful. E, jedyne co możemy, to poruszyć tą dźwignię i chyba to zatrzymać, nie? E, nie możemy. Okej, nie to nie. Albo czegoś nie rozumiem. Tu wysiadamy teraz, zobaczymy, co tutaj jest. Ta szafka wygląda podejrzanie, coś tu musi być. Eee, potrzebujemy łomu, prawie na pewno potrzebujemy łomu, ponieważ chcemy się przedostać e, tutaj. Więc zostają nam tamte drzwi. Możemy się przejść w sumie sami tymi torami. Co tam jest? Tam się coś świeci wyraźnie. To jest budynek, do, do którego możemy się dostać? Tam się coś świeci i jest opisane po rosyjsku. Widzieliście to? Look at this shit. Żaden budynek się tak nie świeci oprócz tego. Może się słońce odbija, ale słońce jest z drugiej strony. Nie wiem, to może być błąd graficzny, ale wątpię. So, czy tutaj gdzieś możemy zejść, czy chcemy spaść? Nie do końca. Przejdziemy się sami tą kolejką. Oh, jeez. Tędy. Zobaczymy, co tutaj jest. Hello? Parasolka? Po cholerę mi para parasolka? Um. Żaden z kluczy nie pasuje, ale... Po co? Nie rozumiem! Chcę zrozumieć. Okej, tu jest ten nasz główny wyjazd, tutaj jest... jakaś rampa, ale po co? Czy my chcemy skoczyć w drzewo jakieś, albo wyskoczyć gdzieś tam poza płot? Nie wiem. Um, nie rozumiem na razie. Ten księ... Co?
Okej. Zrobimy tak. Ja się na razie cofam e, do tej naszej stacji dzikiej. Spróbujemy podjechać tam i coś ogarnąć, ale... Co to jest? Tu jest jakaś kukiełka. Tu jest jakaś masa kuleczek. Co jest grane? Chyba nie rozumiem. Okej. Nie! Ja już wiem, po co mi była parasolka. Ale przynajmniej sąsiad mnie nie znalazł, okej? Przynajmniej Kyle mnie nie widział. Nie wie, że tam dotarłem. Teraz możemy praktycznie uber bezpiecznie tędy przejść i dostać się na górę, o ile nie sprzątnął pudeł. A mam nadzieję, że nie. Cholera, to ja je rozrzuciłem. Nie widział mnie, okej. Chyba mnie nie widział. Zatrzymamy kolejkę chwilowo. Tu jest masa obrazów, które można pozrzucać, coś za nimi może być. Tylko co? Masa szafek? Jak przywróci zasilanie, coś się tutaj włączy. Otworzy się ta brama prawdopodobnie. I co wtedy? E, a niech się otworzy. Oh well. Okej, przejdźmy się regularnie tędy. Um, tylko nie wiem dokąd. Nie wiem, co my chcemy zrobić, nie mam pojęcia. Tu jest jakaś dziura w dachu, przez którą chyba chcemy wskoczyć, nie? Z tym wolniej spadamy prawdopodobnie. Jakiś tam dźwięk wytworzyło, więc chyba to działa. Możemy wziąć łom, który jest bardzo gorący. Eee, czy on zaraz ostygnie, czy nie? To było bardzo mi na rękę. <laughs> Na rękę! E, bo parzy mnie w rękę! O! Nieważne, nieśmieszne. Okej, kolejne jakieś pomieszczenie dzikie, co? A, to jest to pomieszczenie! To ja jestem tutaj, gdzie są, prowadzą te schody, obok których szedłem, dobra. E, manekiny troszeczkę są tutaj dziko usprawnione. Um, nie mam pojęcia, co ja chcę robić. Nie wiem.
Wiem jedno. Wiem, do czego służy tamta dźwignia, jeżeli służy do tego samego co przedtem. I wiem, co należy z nią zrobić, jeżeli działa w ten sam sposób. So... Hits! Fotelem. Hits! Nie mam mocy, prawda? Włączy moc zaraz, bo idzie. O nie, telewizor też włączy.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is...
Cicho siedź, zamknij mordę. Okej, jak to złapać? Prób- próbuję zmienić przedmiot w momencie, kiedy to trzymam, żeby go ogarnąć, ale coś to nie działa. Potrzebuję konewkę, prawda? Chyba jednak nie, ale tutaj jest łom, który nam się może przydać, bo on zabija niektóre okna deskami, tak? Ehm, dzięki pudłu możemy stąd wyjść, przejdziemy się tędy, coś tutaj ciekawego? Nie, nie do końca. Okej. Udało mi się nie zdechnąć. Cześć! Rozmroziła się karta, bo wyłączyłem... Wyłączyłem lodówkę, rozmroziła się karta dostępu! Bo przecież lodówka mrozi tylko jak jest podłączona do prądu! To jest genialne! Okej. Mam kartę dostępu, której mogę od razu użyć. Czy to zadziała od razu? Potrzebuję jeszcze tylko łom, żeby się tam dostać. Ty kurwa głupia, ty. Kyle! Jest! Okej. To mamy przełączone. Potrzebujemy jeszcze łomu, ale jak go ostudzić, to ja nie wiem. Klejem? Słuchajcie, weźmiemy... To zostawię tutaj. Klucz też zostawię tutaj, żeby go nie zapomnieć. Wezmę klej i wezmę konewkę, jakby co. Nie mam pojęcia. Szlag! Eee, nie, nie! Ciśniemy po łom. Nie mam pojęcia, czym go ostudzić, ale... Nie wziąłem parasolki, prawda? Kurwa mać. Okej. Not bad. Eee, cokolwiek? Klej. Ja go ostudzić! Tylko...
O nie. O nie. O nie. To nie za dobrze. Co jest pode mną? To poszło uber źle. Gdzie jest łom? Gdzie jest łom? Jasna dupa. Chyba straciłem łom. Do tego jest niebieski klucz? Jasne, że do tego. Jesus. To on już nam jest niepotrzebny. Aha, ta parasolka się rozkłada. Dobrze wiedzieć. Nieważne, sorry, w złą stronę biegłem. Pomyliłem domy, pijany jestem. No, daj, daruj sobie. Okej, słuchajcie, nie wiem co zrobić. Łomu nie mogę w żaden sposób teraz dostać, więc muszę wziąć y, całkowicie nową grę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To jest w miarę stabilne. Yeah! Jesteśmy na górze z powrotem. <laughs> Teraz jak wiem, jak to działa, to dość szybko mi to poszło, nie? Um, to teraz nie zadziała. Nie ma opcji. Okej. Y- Kolejkę musimy puścić, żeby nam to przed- utorowała drogę. Musiał najpierw włączyć y, ten moc. Okej, dobrze. Więc teraz mając to, możemy pójść po crowbar. Fucking. Możesz mnie tutaj dopaść, mnie to wali. Aha. O, fajnie. Fajnie, że się mogłem ruszyć, nie? Nie no, nice. Ja tylko chciałem parasolkę stąd. Buta też wezmę. Eee, bo mogę.
Czy on wyciągnął... On wyciągnął całe drzwi! Ja pierdolę. Ale, ale to się zepsuło, nie? Jest, okej. Dobrze. Eee, to możemy wyrzucić buta. I zabieramy to coś, to cuśko. Dobrze. Now what? Is of good. Eee, łom. Czy mogę to... Nie mogę. Come on. Mogę to tym? Mogę! To jest genialne! Dobra. Nie spadnij przez podłogę. Tylko jedno proszę. Tylko tyle. Okej. Wyjdziemy tędy. Zejdziemy tutaj na dół. Lampo! Bez takich zabaw. Okej. On rozwala moje pudła! Smutno mi, nie? Zlazł na dół. Wszystko jest dobrze. Cichutko. Mam dalej łom! Okej, dobrze. Czyli mam go ze sobą. Um, leż tutaj, spokojnie. Potrzebuję mieć wyłączoną moc na jakiś czas, żeby to się rozmroziło. Okej, będę miał kartę teraz. Come on, ile to potrwa? Generator do tej lodówki jest kurwa na górze. To tamten generator wyłączaliśmy, dlatego tam biegnie kabel, jestem idiotą. I'm a... I'm a dumb ass. Oj, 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 niedobrze. Okej, hello. Neighbor. Ale generalnie mamy to. Czyli jest tutaj wiele innych rzeczy poukrywanych, bo jest masa kluczy, która jest niewykorzystana. Myślę, że ta alfa ma do siebie coś więcej niż tylko te główne drzwi, tak? Tutaj, hello, hello. Okej, dziękuję. A zjedziemy sobie po dachu tędy, zobaczymy, co się stanie.
Nieważne. Także teraz powinniśmy mieć... E... Nieważne. Nic nie mamy, sąsiedzie. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Nie wiem, jak się dostać do tej piwnicy, ale to jest bardzo skomplikowane, tylko chciałem pożyczyć pomidory. Tak, pomidory. Jemu i tak wisi, co ja gadam, przecież on ma to głęboko w dupie. Cześć. Hello, neighbor. Więc sytuacja jest prosta. Możemy na chama tak wbiegać. Cyk. Karta chyba nam już nie będzie potrzebna, ale nie dam sobie głowy urwać, więc... E... Zostawmy ją tutaj. Gdzie jest łom? Gdzie jest pierdolony łom? Jeszcze raz. Czy ja właśnie sprawiłem, że winda zadziała? Podjebałem sąsiadowi z cztery buty, żeby ją włączyć. Wystarczyło trochę cierpliwości. Czyli teraz zgodnie z moimi, z moimi obliczeniami powinniśmy mieć dostępną kartę. Cyk. Idziemy po łom. A nie, chwila, potrzebujemy jeszcze tego magnesu. Oh shit. Czekamy, aż ten typ po mnie przyjdzie. Teraz mam otwartą bramę, więc wejdzie do tego pokoju, zacznie się tam dobijać, otworzy tamte drzwi, będziemy mogli się tam dostać. Perfekcyjny plan, kto go wymyślił? Oczywiście, że ja. Dziękuję, dziękuję. Nieważne. Teraz musimy go stąd wykurzyć. On zepsuł doszczętnie te drzwi. Czy ja muszę cały czas psuć tę grę?
O trzysta sześćdziesiąt musiało mnie obrócić, żeby... Okej, nie mam pytań. Okej, jesteśmy na górze. Karta jest wyciągnięta i użyta, czyli teraz musimy tylko użyć łomu. Także generalnie czekamy, aż sąsiad włączy moc. Well, wygląda na to, że będę musiał sam to zrobić. Jesus, czy ja wszystko muszę robić za niego? Miałeś włączyć moc, Deklu. Jedną rzecz. Crowbar, mamy. Um, idziesz z nami. Cześć, lodówko. Zamykamy go. Powinna mrozić, prawda? Waiting intensifies. Generalnie, jeżeli dobrze wszystko mam obliczone, że tak powiem, to ten łom to jest klucz do naszego sukcesu do końca gry. Serio? Serio dalej? Okej, mamy! Schłodziło się, kiedy już myślałem, że cała nadzieja poszła w piździec. To się schłodziło, to musi naprawdę długo w tej lodówce poleżeć. Shit! Ale nie klimatycznie, nie? Nara! Loading! Okej, okej. Co my tu mamy? Chodź się wżyć! Co? Okej. Czyli żeby dostać się do piwnicy, potrzebujemy czegoś jeszcze. Musimy połazić dookoła i poszukać rzeczy, które pomogą nam przejść piwnicę. Wow. Okej, teraz ten dom naprawdę jest masywny, naprawdę jest masa tego i to zajmuje czas, żeby cokolwiek rozwikłać. Ktoś mi pisał, że trzeba zasadzić nasionko tutaj i, i, i poczekać, aż drzewo wyrośnie. Ale nie widziałem żadnego nasionka, nie wiem, gdzie ono może być, więc tu jest jeszcze masa zagadek, czekam jeszcze całe zakończenie tutaj. Także dzięki za wytrwałość, dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.
I was just thinking out loud. So that's what this is about.